Witamy Was, kochani, serdecznie w naszej kuchni, w której oprócz, kochani, oprócz dobrych dań jest także nasza gadka, szmatka.
Kochani.
O czym? O wychowaniu oczywiście. Dzisiaj będzie coś super, bo będzie w końcu na słodko.
Na słodko, miło, przyjemnie, takie takie,
Naturalnie słodko, bo taki jest podtytuł. Naturalnie słodko. Co to znaczy naturalnie słodki rodzic?
no taki nieprzesłodzony, <laughs> taki, który, e, taki, który kocha w, u, tak na maksa, ale nie przesłodzony.
Jak naturalny makijaż? <laughs> Ale nie za bardzo, ale też takie, żeby oczka nie wyszły.
Taki, taki, wiesz, taki jakby z cukiernicy, taki nie był e, taki biała, biała śmierć, tylko taki naprawdę kochający, a nie toksyczny.
Jak dzisiejszy deser, który będzie...
Bez cukru.
Na... Jak to deser bez cukru? Zaczekaj, hello.
Bez cukru, walczymy z kandidą, <laughs> bez cukru.
Ale będzie z mango, bo widzę.
Bez cukru będzie oczywiście ze znanymi, mam nadzieję, wszystkim nasionkami chia.
Będzie z... Nie wiem, powiedz, co to jest. Czy ja?
Bardzo zdrowe.
O.
Mango, które jest dostępne w zasadzie o każdej porze roku.
Tak jest.
Mleko najlepiej nie, ale takie, ja tu mam migdałowe. Namawiam do roślinnych takich dobrych mleczek.
Czyli smaczne, też da smaczek.
Tak, da smaczek, zero cukru, fantastycznie, po prostu
Dużo owoców. Dzisiaj towarzyszą nam owoce, bo chcemy być zdrowe.
czym tak, chcę być zdrowe i kochające.
Zaczynamy. Czy ja znów będę blendować?
Oczywiście, Aniu, my nie możemy żyć bez blendowania.
<laughs> Czekaj. Żeby ten blender był obok mnie, po prostu będzie mi się śnił po nocach niedługo.
O, oczywiście.
Naturalnie słodki rodzic, czyli taki, który potrafi stawiać granice dziecku, ale też nie zasłodzi go. Jakie to jest dziecko zasłodzone? Chodzi takie zagłaskane?
Ojej, już wszystko dostaje, zanim jeszcze pomyśli.
Chcesz cukiereczka?
Mama mu wszystko zrobi.
Zjesz bananka?
Nawet synek już ma dziewiętnaście lat, a mamusia przy żelazku.
Zjesz zupkę?
Dżyk, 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 z talerzyk pod buzię.
Mamo, ale zaczekam, jak twój przystojniak, już lat dziewiętnaście przychodził i mamo, wyprowadziłem się, ale nie chce mi się używać tej pralki.
O, żeby się jeszcze wyprowadził.
Czy możesz mi?
Mamo, nie wyprowadziłem się, ale generalnie masz tutaj taki stos koszulek i skarpetki są do prania.
I mamusia cz, cz, jak świstaczek w te sreberka, rozumiesz, zawija i co?
Tak, tak, tak.
I układa mu prane ciuszki.
No jeszcze talerzyk po prostu zabiera, podnosi, przynosi, kładzie, całuje. O Boże, chyba zjem miodu.
Jaką zupkę? Zaczekaj, jaką zupkę dzisiaj byś zjadł, tak?
<laughs>
Ale to się, to naprawdę się nie kończy na...
Nawet nie, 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 nie pytasz jakiej zupki. Ty już wiesz, ty już wiesz, ty już wszystko wiesz.
Bo wiesz już. Aha, okej. O, jak cudownie.
No fantastycznie, ale takie dziecko, wiesz, jak już tak masz, tak już wiesz, że taki jest przesłodzony ten rodzic i wszystko ci daje, to ty naprawdę nie potrafisz się cieszyć.
Zaczekaj, rozmarzyłam się. Dobra.
Bo chcesz jakąś super zabawkę i nie ma czegoś takiego, chcę, cze, nie, czekania, takiego czegoś, Boże, jakbym chciała tą zabawkę, to super.
No tak. Elementu zaskoczenia.
A mamunia już, syneczku, córeczko, już masz tą zabaweczkę. To jest straszne.
To znaczy, że nawet nie ma elementu, że być może tej zabawki nie dostanę?
Dobrze. Nie ma elementu, ja podgrzewam mleko.
To straszne. A, myślałam, że już będę coś miksować. Jeszcze muszę wykazać się cierpliwością.
Tu mam trzysta mililitrów, to bardzo ważne, i trzy łyżeczki nasionek chia.
Dobrze.
Trzeba zmieszać z ciepłym mlekiem, nie za dużo, bo wtedy to już nie będzie takie zdrowe.
Czekam.
Podgrzejemy.
Aniu, lejemy mleczko i wszystko musi być w umiarze, bo nadmiar jest niedobry.
Leje waś panna. Pięknie to zrobiłaś.
Nadmiar w miłości nawet jest niedobry, w takim przesłodzeniu. I nadmiar tutaj też będzie nie okej, jeżeli damy za dużo na przykład nasionek chia.
Ale słuchaj, ja słyszałam o kobietach bluszczach, ale nie wiedziałam, że są też rodzice bluszcze, tak? Że troszkę to dziecko aż tą swoją słodkością przyduszają, tak? O to chodzi? To dziecko...
To się nazywa rodzice helikoptery.
Że, że jak?
Taka jest nazwa teraz.
Że o co chodzi?
Że jesteś taki helikopter.
Który...
O, skaleczył się, bach. O, głodny, bach. Jeszcze nie potrzebuję taki helikopter. Krążysz.
Rodzice helikoptery, kolejne hasło na lodówkę. Nie bądź rodzicem helikopterem. <laughs>
Tak, spokojnie, bez helikoptera.
Czy rodzic helikopter daje szansę dziecku na porażki?
Rodzic helikopter martwi się, żeby dziecko miało wszystko, o czym zapragnie, żeby nie było smutnych chwil, nie było trudu, nie było takiego znoju, potu, łez, tragedii, jedynek, przewracanek.
Znoju, potu łez, a przede wszystkim łez. No. Chodzi ci o przewracanki, rozumiem, skaleczenia na kolanach, te sprawy?
Tak, biorę, bo to ma być letnie mleko, żeby się nam nie pomyliło.
I już, już?
I ile łyżeczek?
Trzy.
Brawo, Ania! Trzy łyżeczki, jedna, druga i trzecia.
Dziękuję. A czyli przed zmiksowaniem wrzucam to tutaj.
W ogóle nic nie miksujemy, tylko mieszamy i poczekamy, bo to musi wszystko
Wchłonąć troszeczkę to mleko. Te...
chłonąć, nawet troszeczkę my się uczymy się cierpliwości. Oczekiwania, będziemy oczekiwać nawet więcej <laughs> niż parę godzin. <laughs> Czyli tak naprawdę, kochane mamy, jak to zrobicie, to przed snem. Przed snem to jest idealnie. Rano się budzicie i wyciągacie z lodówki. Już jest prawie gotowe, już jest prawie gotowy deser z nasionkami chia i do tego dołożycie coś innego, na przykład jakiś owoc.
Kiedy ja będę coś miksować?
Czyli chwila, moment, czyli to już jest w letnim mleku i musi poczekać.
Dobrze.
Tak jak w życiu czasem bywa, musimy czekać. To przelejemy do takich super fajnych puchareczków. O! I włożymy do lodówki.
Do lodówki. Na długo?
Mieszamy to jeszcze lepiej. No już mówiłam, ucz się czekać na noc całą.
Dobrze. Powiedz mi teraz...
<laughs> Na wieczność.
Czekaj, nie mogę się skupić.
Słucham.
Wiesz, patrzę tu i, i, i jednocześnie chcę cię zapytać. Czyli co, po...
Wiecie, jakie to rzadkie? Ale zrobi się gęste.
A, wow! <laughs>
<laughs> I zdrowe. I bez cukru.
Wow! Powiedz mi, czy porażki są dzieciom potrzebne?
Ba-
Bo my się boimy w ogóle sami porażek, tak mi się wydaje. A tak naprawdę bardzo wiele się po nich uczymy.
Porażki są bardzo potrzebne w życiu dzieci, w naszym, tak jak sama powiedziałaś, ale dlatego, że jak się upada, to trzeba powstać, idziesz do przodu, się uczysz.
Poproszę argument, dlaczego? <laughs>
Nie, a jak może być dobry, nie wiem, muzyk, pianista, który na początku nie fałszuje grając?
Tak.
E, albo na skrzypce, e, w domu umierasz, ma, zaczyna, <laughs> zaczyna, A potem pozwalamy mu na to, żeby doskonalił się.
No tak, pięknie fałszujesz. Żeby doskonalił się.
A my chcemy, żeby nasze dziecko było korekt, idealnie, same szóstki, ładnie pisało, nie popełniało błędów.
Dobrze, dobrze. Ja wiem, tylko nie każdy ma muzyka w domu. To co mamy robić? Pakować go w błędy na siłę?
Pozwolić mu popełniać błędy. Zaraz to wkładam do lodówki i poczekamy <laughs> całą noc.
To do lodówki.
Jeszcze kolejny pucharek zrobimy, poczekamy cierpliwie i porozmawiamy o przesłodzeniu życia naszych dzieci. I tak wygląda deserek. Widzisz, jaki sobie sztywniutki, piękny, elegancki, a jaki smaczniutki.
Piękny! Można go do góry nogami przekręcić, nie wypadnie? <laughs>
<laughs> Wolałabym nie. Wolałabym nie, ale, ale on jest jeszcze smutnym deserem, bo włożymy tutaj mango.
Słuchaj, ja nadal czekam tutaj, wiesz. Smutny deser.
Ponieważ ty lubisz bardzo blendować, ja wiem, że to jest twoje ulubione zajęcie, doszłaś już do wprawy, to proszę bardzo, zblendujesz trochę tego, a ja pokroję pozostałe mango.
Bardzo, bardzo.
Tu polejemy takim sosikiem, resztę pokroimy, będzie ładnie.
A ja wrócę do rodziców. Posłuchaj, do czego może doprowadzić przesłodzenie dziecka, czyli taki przesłodki rodzic, który usuwa wszelkie przeszkody spod nóg dziecka, który biegnie z blokiem, który jak dziecko zapomniało do szkoły, który po prostu no, chce je, no bo przytulać zawsze można, to wiemy, natomiast który chce u, u, uniknąć, aby dziecko płakało, bo myślę, że to jest główny problem.
Nawet trzeba. Do czego? Do takich, po pierwsze mam dwie lewe ręce, nic nie robię w życiu, bo nic nie potrafię, a poza tym jestem w ogóle niezaradny życiowo.
Mhm.
I nie to, że teraz biegnę, bo mam pięcioletnie dziecko i mówią, że buty i wszystko robię, wszystko robię, tylko ty zawsze patrzysz jako rodzic, nie teraz, nie tu i teraz. Dziecko to nie jest tu i teraz. Dziecko to jest za piętnaście lat, za dwadzieścia, jakim będzie człowiekiem.
Czyli jak masz na przykład malutką Krysię, która ma trzy latka, to ona kiedyś będzie Krystyną.
Czyli jeżeli go przesłodzisz, to patrzysz, że ona już ma dwadzieścia trzy lata, ma swojego, mam nadzieję, męża, albo już prawie go ma, jest dorosła, pracuje, jest y, samodzielna.
Albo zostanie siostrą zakonną. Tak.
I co? I teraz telefonik do mamuni, mamunia, załatw mi to, mamunia, porozmawiaj z szefem, mamusia, szef mi powiedział takie przykre rzeczy, a to mi nie wyszło, mamusia, może byś przyszła do mnie, a może zaniesiemy razem ten C V do pracy?
Czy ja mogę zacząć miksować? <laughs>
<laughs> Myślę, że wypadałoby zacząć miksować.
Ja cię przepraszam, bo ja chciałam cię bardzo słuchać. Będę mówiła po prostu tylko głośniej. I zobacz, zobacz, jest idealnie.
Dobrze miksuj.
Jeszcze dokrajasz to mango.
No więc nie kroję, żebyśmy miały takie do chrupania, nie tylko taka ciapa.
Czyli zaczekaj, aby podsumować cierpliwość, uczyć cierpliwości.
Tak.
Wiesz co, ja zauważyłam, że dzieci chyba mają teraz bardzo dobrze, bo też dużo rzeczy jest dostępnych i tak naprawdę nie czekają na pewne rzeczy. Ja pamiętam, jak na prezent od świętego Mikołaja czekałam i to było wow, a teraz tak, a, a tak naprawdę to trzeba teraz na efekt wow u dziecka trochę poczekać, bo rzeczywiście dużo rzeczy jest dostępnych.
Kiedyś to się czekało nawet na pomidory pół roku. <laughs> Nie no, dlatego, że my im dajemy. Co to znaczy dostępne?
Czyli sami się w to wkręciliśmy jak w kołowrotek?
To dziecko idzie sobie do sklepu, wyciąga kasę z kieszeni i wszystko kupuje?
No nie, <laughs> nie.
Gry, nie wiem, zabawki, wszystko, wszystko. Firmowe rzeczy, bo kolega ma adidasy fajne, też chce mieć takie firmowe jakieś buty, spodnie.
Poza tym dziecko chyba bardziej docenia to, co samo na przykład jakoś sobie na przykład przeoszczędzi, sam kupi. Ja pamiętam, jak moja córka zaoszczędziła pieniądze I pamiętam, jak ciężko jej było wydać, ale jednocześnie powiedziałam, nie, to sobie kupujesz sama. E, rolki, które potem się zamieniały na łyżwy, łyżworolki. Ja cię kręcę, jak ona je muskała, głaskała, czyściła.
Ale przesłodzony, Aniu, przesłodzony rodzic nigdy nie pozwoli, a daj troszkę żółtego takiego ładnego, nigdy nie pozwoli pracować dziecku, bo to jest
Dorzucasz jeszcze mango? No nie no, wiesz, zawsze są jakieś pieniążki z komunii. <laughs>
na przykład. Więc przesłodzony rodzic nie uczy swojego dziecka takich umiejętności, nie przygotowuje do życia.
Mhm.
Po pierwsze, nie przygotowuje do życia.
Co, nie postawiać?
Takiego samodzielnego, takiego przeżycie to jest trud. Życie to jest y, niejednokrotnie łza spływająca po, po policzku.
Czy my będziemy jeszcze coś tutaj domiksowywać?
Taki...
Ja cię przepraszam, że ja czy...
Ja wiem, że jesteś dobra z blenderem, ale nie przesadzaj, mnie już wystarczy.
Ja chciałabym... Już, dobrze. Czy ja to mogę już teraz coś z tym zrobić, tak?
Tak, a i sobie tak wrzucimy troszkę tutaj tego takiego pokrojonego, żeby nam się dobrze jadło.
Super po prostu. Nawet nie wiem co. O, proszę bardzo. Mhm.
Proszę bardzo. A resztę sobie zaraz tym zalejemy.
Wiesz, ja myślę, że ten brak oczekiwania, szczególnie u rodziców, wypływa... Sama to widzę. Gdy słyszę, jestem głodny, to ech, z tym jedzonkiem. A nie wiem, czy dzieci myślą, że czasem odczuwają jeszcze głód w naszym y, kraju? Myślę, że są dzieci, które są głodne, ale takie dzieci, które mają dostęp taki do jedzenia.
A co chciałabyś, żeby twoje dziecko było głodne?
Czy my? Nie. Chciałabym, żeby wiedziało, że jest coś takiego jak uczucie głodu. Od czasu do czasu.
No ja się do końca z tym nie zgadzam, ale <laughs> generalnie, ponieważ lubię jeść, lubię jeść.
<laughs> Czy jestem gorszą matką? <laughs> Też lubię, też lubię.
No nie. Ja bym chciała, żeby dziecko wiedziało, że jest coś takiego, to sprawia, że czasami jest mi przykro. Że jest coś takiego, że jest dyskomfort.
Mhm.
Że jest coś takiego, że może mi grupa rówieśnicza powiedzieć coś przykrego i muszę sobie jakoś umieć z tym poradzić. Mogę porozmawiać z mamą, ale nie tak, że ta mama, zanim jeszcze dziecko pójdzie załatwiać swoje sprawy, jak z tą grupą porozmawiać, to już wydzwoni do rodziców, stanie przed szkołą tata i czeka na te dzieci, zaraz za ciebie.
Będzie załatwi, o, załatwi sprawę po męsku, oczywiście.
Tak, natomiast ta, ta nie dam.
Daj mi łyżkę.
To przesłodzenie się kojarzy również z nadopiekuńczością.
A, to jeszcze nie. Tak.
Dlatego też mówi się o takich rodzinach, rodzicach, że są helikopterami, ponieważ wszystko chcą, no dywan, no zobaczymy.
Czy ja mam to polewać?
Proszę bardzo, no spróbuj.
Ja nie wiem, bo ja tak jakąś samowolkę zrobiłam teraz.
No proszę uprzejmie.
Ale tak mi pasowało, że to teraz, tak?
No w końcu to będziesz jadła.
To jest ten moment, to jest ten moment. Co jak mi będzie smutno, teraz mam dyskomfort, ja widzę, że ten deser <laughs> zaspokoi mój dyskomfort, słuchaj.
No widzisz, i tu można jeszcze taką coś...
Proszę bardzo. O, tam jeszcze coś. Czy ja mogę całe to do końca wylać?
A wylewaj. Tego, to jest bardzo zdrowy owoc.
Dobrze. A to bardzo dużo tego mango jest.
To jest...
Ja lubię mango.
No idealnie, no to o to chodziło, żeby było dużo.
Ja lubię mango. Bardzo zdrowe. Zawsze można powiedzieć, smutno ci, że przegrałeś konkurs. Chodź, zrobimy sobie jakiś dobry deser.
Bez cukru.
Na przykład chia bez cukru.
I musisz poczekać na to całą noc, <laughs> że ci przyjdzie smutek.
Czyli dzisiejsze hasło, pocieszaj się deserem, nie bądź rodzicem-helikopterem.
Tak, i pamiętajmy, że nadmiar nawet tego zdrowego miodu
Co? Łyżeczka.
Przesładza.
No, przesładza nam życie, prawda? Czyli wszystko, co jest w nadmiarze, nawet ta nadmiar naszej nad takiej opiekuńczości, troskliwości jest, no niedobre. A co ty już, tak?
Ej, nie, przepraszam cię.
A nauczyłaś się cierpieć.
<laughs> Przepraszam cię, matko. To się nazywa hipokryzja.
Już nie możesz, nie możesz się doczekać?
<laughs> Mówię o cierpliwości.
No dobrze. Spróbuj, spróbuj i przesłodź mnie i powiedz, że jest takie super.
Mogę? Dzięki, dzięki, dzięki. Ja to mam totalną słabość do deserów. W ogóle odlot, odlot, pycha, pycha.
Czyli może tak, żebyśmy jako rodzice mieli słabość do deserów, ale jednak nie przesładzali dzieciom naszego życia.
Chcesz troszeczkę?
Również też nie, nie przesładzali deserów. Nie daliśmy ani grama cukru, nawet miodu, nawet nic, zero nic.
Ani grama, to prawda, sprawdzałam, nic. Cukiernica służyła nam tylko jako dekoracja do tego, żeby pokazać, że można przesłodzić, a cukru nie, cukier nie. Natomiast mówimy tak na kciuki w góry. Subskrybujcie nasz kanał, a możecie także napisać do nas jakieś różne spostrzeżenia, tematy. Być może to w jaki sposób Wy
Może jesteście przesłodzonymi rodzicami, ale nie martwcie się, my ciągle wracamy do tego.
albo
Nie martwmy się.
tak jest.
My popełniamy błędy i słusznie. My upadamy i słusznie.
I słusznie.
Ale musimy wiedzieć, że przesłodzenie, nadmiarowe przesłodzenie, taki nadmiar przesłodzenia nie jest dobry dla naszych dzieci.
Wychowanie od kuchni małpa salvenet kropka p l. Pyszne to, o matko.